Panie prezesie, 36 medali, to jest w tym 14 złotych, to jest wielki sukces. Co dalej? No i co należy zrobić, by właśnie nie sprawić, by polski sport paraolimpijski był bardziej wypromowany niż był do tej pory?
No, to jest zadanie zarówno dla nas, jak i dla nas, czyli dla Polskiego Komitetu Paraolimpijskiego, dla działaczy sportowych, ale też dla mediów, dlatego że bez mediów nie ma środków finansowych, nie ma zainteresowania. Polacy niekoniecznie mogą wiedzieć o tym, że w ogóle istnieją tacy wspaniali zawodnicy, którzy pokonując własne słabości, rywalizując na arenie międzynarodowej, osiągają takie znakomite wyniki, bo przecież mieliśmy do czynienia w Londynie z rekordami świata w wykonaniu polskich zawodników, ale kto ma o tym wiedzieć, jeżeli na zawodach w kraju, na których ja bywam, nie ma nawet telewizji lokalnej, gdzie środowisko lokalne zajmujące się sportem nawet nie wie, że właśnie w tym mieście odbył się jakiegoś rodzaju meeting albo zawody, gdzie są media informowane i lekceważą to. Tu trzeba pokonać tą barierę, trzeba pokonać barierę taką, gdzie w firmach prywatnych PR-owcy potrafią powiedzieć, że niepełnosprawność z potencjalnym sukcesem tej firmy będzie się źle kojarzyć, a więc jakby zgrywanie tych dwóch środowisk, czyli sportu, sportowców niepełnosprawnych i firm, które walczą o sukces, to nie jest dobre. No więc to, że człowiek z nieukształtowaną nogą do końca potrafi skoczyć 2,12, to ja myślę, że to jest taki dowód dla takiej firmy potencjalnej, która by wsparła sport osób niepełnosprawnych, dowód na to, że można. I to, co w Anglii widzieliśmy, ten klimat stworzony wokół paraolimpiady, klimat na ulicy, klimat na stadionie, to ten szacunek dla wyników, że uznaje się, że to jest wynik wartościowy, wynik, który osiąga zawodnik, który się bardzo stara, który mocno się przygotowuje z dużym trudem i samozaparciem, że to jest wynik, o którym warto rozmawiać, że to jest też ważne i to jest problem usytuowania osoby niepełnosprawnej w społeczeństwie, więc tu nakłada się bardzo, bardzo wiele elementów i tego jednym wspaniałym wynikiem na paraolimpiadzie nie da się rozwiązać, bo to moim zdaniem będzie to jednak troszkę trwało. Znaczy ja chciałbym, żeby to nie był słomiany ogień, który się zapalił tu dzisiaj w trakcie tego spotkania. Czytałem wiele artykułów bardzo poważnych, prasowych na ten temat, tylko że to musi trwać, to musi to zrozumienie Dla tego sportu ono się musi wzmocnić, ono musi właśnie być utrwalone, ale tak jak powiedziałem, to może być zasługą wielu środowisk. To nie tylko politycy, to nie tylko minister sportu, ale też i media, i zawodnicy, i działacze, i wiele innych jeszcze czynników.
Czy według Pana w tej chwili, po tym sukcesie paraolimpijczyków, jest szansa właśnie pokazanie paraolimpijczyków z zupełnie innej strony i tak jakby zdobycia pieniędzy z biznesu?
No jestem umówiony z paroma firmami, żeby o tym porozmawiać i tak jak powiedziałem, to ten wynik i ta wspaniała postawa, no chociażby właśnie Macieja Lepiato, który przy 80-tysięcznej widowni stworzył widowisko ze swojego prób pokonywania tych wysokości, no to jest, myślę, rzecz godna zastanowienia i godna tego, żeby brać pod uwagę. Tym bardziej, tak jak powiedziałem, to działanie przynosi nie tylko chwałę polskiemu sportowi, ale przynosi też, podnosi prestiż naszego kraju na arenie międzynarodowej. Trzeba o tym stale pamiętać, więc jeżeli tych osób, które jak Janusz Korwin-Mikke mówi, że to Polacy chcą oglądać osoby piękne, ładne, sprawne, a nie właśnie osoby niepełnosprawne, no to ja rozumiem, że ktoś chce żyć w Matrixie i sądzić, że świat jest właśnie taki. No świat jest inny, świat jest taki właśnie, jak też tutaj widzimy, ale ten świat może być światem też pięknym i fascynującym i dlatego trzeba to wszystko zapamiętać, utrwalić. Jeżeli tak będzie, to myślę, że również będzie to dobra prognoza dla sportu osób niepełnosprawnych.